Rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na Twoje życie. Mocna rozmowa.
Łukasz Nogaj, witam serdecznie w Mocnej Rozmowie. Dziś w naszym studiu dwoje gości. Pani Edyta Malec-Ćwiek, członkini zarządu Nowej Lewicy w Radomiu. Dzień dobry.
Dzień dobry panom, dzień dobry państwu.
I pan Tomasz Gogacz, radny Rady Miejskiej z klubu Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie.
Panie radny, pozwoli pan, że od pana zacznę, bo chciałbym się dowiedzieć, jak pan zagłosuje w sprawie pokrycia straty Radomskiego Szpitala za 2022 rok.
Panie dyrektorze, no, w tych warunkach jest jedna tylko odpowiedź. Nie można innej alternatywy, bo w sprawach zdrowia i to jest chyba taki najważniejszy konsensus polityczny. Na pewno musimy ratować sytuację służby zdrowia w Radomiu, bo usługi medyczne dla naszych mieszkańców są no, pierwszej kategorii ważności. I tutaj, jeżeli chodzi o tak zwaną sytuację obiektywną, że nie jest najlepiej, jeżeli chodzi o sytuację finansową szpitala i te sytuacje są trudne, to jednak musimy ratować, dlatego że jest to obowiązkiem naszego organu, czyli samorządu radomskiego, aby ta sytuacja była wyjaśniona i wprowadzony był naprawdę prawdziwy program naprawczy dla tego szpitala.
Czy jest już właśnie konsensus też w sprawie tego, jak ratować szpital?
Co do tego, to na pewno konsensusu nie ma. Ja jestem akurat, będzie wyłoniony konkurs na dyrektora tego szpitala. Myślę, że przyjdzie nowy menadżer, który z odważnym programem takim no, naprawczym zajmie się w ten sposób, żeby nasza sytuacja radomskiego szpitala nie była trudniejsza niż wszystkich szpitali tak zwanych no, w tej kategorii akurat w Polsce. Bo niestety radomski szpital gorzej funkcjonuje niż inne szpitale w Polsce i to są wymierne dane. To są te wskaźniki, które mówią o tym, że ten poziom zadłużenia i ten brak pewnego rodzaju płynności, nawet porównując to na tle rynku radomskiego, funkcjonowanie radomskiego szpitala miejskiego, a szpitala na Józefowie, to są różne kategorie ekonomiczne.
Czy są jakieś proste rozwiązania, które można wprowadzić, nie wiem, od ręki?
No, jeżeli chodzi o proste rozwiązania, to myślę, że takich najbardziej prostych nie ma. Na razie mamy tylko zaległe faktury za gaz, zaległe, że tak powiem, wszelkiego rodzaju usługi. Szpital staje się coraz mniej wiarygodny dla różnych dostawców, różnych, że tak powiem, wyposażenia, mediów i tak dalej. Jego zdolność kredytowa jest taka, że jako radny no, mieliśmy taką sesję, że nawet szpital się posuwał do tego, że musiał zaciągać długi w parabanku. Miasto musiało użyczyć dopiero środków, żeby nie wpaść w taki no, korkociąg finansowy. Także jeżeli chodzi o tą sytuację, powiem jedno, sytuacja zarządzania taką strukturą dużą, jaką jest szpital miejski, gdzie jest ponad 15 związków zawodowych, a menadżer, że tak powiem, nie wykazuje jakichś takich nadmiernych, główny, czyli dyrektor, restrukturyzacyjnych chęci, ale powiedzieć sobie jedno, jeżeli jest trudna sytuacja, To wtedy też się radykalnie coś zmienia, bo nie możemy, że powiem, zagłaskiwać sytuacji. Są procedury, jeżeli chodzi o Narodowy Fundusz Zdrowia, tak samo płacone w całej Polsce. I dlaczego mając te makroekonomiczne uzależnienia, jedni sobie z tym radzą, a drudzy sobie z tym nie radzą? Na przykład podam przykład. Na przykład szpital w Lipsku w tej chwili wygrywa konkurs na to, jak przyjaźnie postępować z kobietami, które rodzą, a nie ma na tej liście tych dobrych praktyk na przykład radomskich szpitali. Wychodzi na to, że są przykłady, że w tych samych warunkach obiektywnych Polski niektórzy funkcjonują dobrze, a niektórzy średnio, a niektórzy słabo. No jesteśmy niestety w sytuacji radomskiego szpitala tej kategorii ostatniej.
Miasto dopłaca do funkcjonowania szpitala, miasto dopłaca do edukacji, do wielu innych jeszcze rzeczy zleconych przez organy państwowe. Kiedy to się zmieni? Kiedy nowa władza wprowadzi jakieś zmiany w tym zakresie? Pani Edyta Malec-Ćwiek.
Ja przede wszystkim cieszę się z tego, że mamy zapewnione podwyżki w budżecie państwa, bo myślę, że to będzie takie satysfakcjonujące, że to będzie dla nauczycieli taki motyw, pasja do tego, żeby zaczęli działać. A z tego co wiem, to faktycznie złożono pozew, bo brakowało pieniędzy, ale przypomnijmy, że jak była reforma minister Zalewskiej, no to wtedy ta zmiana szkół na pewno spoczywała i całe przekształcenie tej szkoły, dostosowanie do dzieci, na przykład z klas 1-3, na przykład po gimnazjum ósemce na Michałowie, to należało do samorządu. Subwencje nie były na to przygotowane. Reforma była przeprowadzona w niecały rok czasu. Myślę, że to też pokutuje, przecież ten pozew jest złożony za 2020 rok, a że brakowało nam pieniędzy i tych pieniędzy się zwiększa. To Radom nie jest pierwszym miastem. Zapoczątkował to Szczecin, że chce od państwa odzyskać pieniądze, które musiał samorząd zainwestować.
Ponoć w nowym budżecie jest 36% więcej subwencji właśnie dla samorządów na edukację. Myśli pani, że to jakoś wypełni tą lukę?
Mhm. Myślę, że rozważna decyzja samorządu, spokój, opanowanie i to, co teraz się dzieje wokół edukacji, spowoduje, że na spokojnie będzie w jakiś sposób to rozwiązywane. Rozważne i spokojne decyzje władz samorządowych.
Czy pan radny też ma nadzieję i widzi taką możliwość, że miasto wreszcie przestanie dopłacać do edukacji, przynajmniej w zakresie wynagrodzeń dla nauczycieli?
W takim bilansie rok do roku jest to niemożliwe, dlatego że jest pewnego rodzaju struktura sieci szkół. Wiem, że będzie w tym momencie trochę większa samodzielność, jeżeli chodzi o podmioty, czy do samorządy w takiej polityce oświatowej. I ja myślę, że jeżeli chodzi o tak zwaną subwencję na poszczególnych uczniów, to wiadomo, mamy depopulację, spada liczba dzieci, a tak zwana struktura utrzymania, czyli generalnie mówiąc tak, klasy coraz mniejsze, koszty stałe są te same, to wiadomo, że Ta sama liczba dzieci powoduje niestety, znaczy spadek liczby dzieci, a koszty są te same. Po prostu jest to coraz trudniejsza sytuacja pod tym względem, bo musimy ponosić podobne koszty funkcjonowania infrastruktury szkolnej, budynków przy spadającej liczbie dzieci. Proszę Państwa, no powiem tylko tyle, no sprawa szkolnictwa specjalnego chyba jest tutaj największym chyba takim tematem, bo subwencja na jedno dziecko z różnymi dysfunkcjami jest wielokrotnie wyższa niż na dziecko w tak zwanej szkole masowej.
Ale to mamy,
I to nawet dochodzi nieraz, że wskaźnik dla jedno dziecko w szkole masowej, a takie dziecko inne to jest to dziewięciokrotna różnica.
czyli mamy teraz do wyboru albo utrzymywać te mało liczebne klasy i lepiej uczyć uczniów, bo wiadomo, im mniejsza grupa, tym lepiej to wychodzi, albo je likwidować, łączyć.
Wie pan, co do mniejszości, większości dzieci, że akurat się lepiej uczy, akurat w tej chwili mam doświadczenia z innego rodzaju oświaty, to znaczy zbyt mała liczebność powoduje, że zanika, że tak powiem, pewnego rodzaju takie poczucie wspólnotowości i jest taki trochę zjazd do dołu. No proszę sobie porównać, przecież te szkoły wiejskie to nie są duże szkoły, te klasy nie są liczne, a wyniki w tych szkołach nie imponują. Mamy wyniki egzaminów zewnętrznych ósmoklasisty i proszę sobie zobaczyć, w jakich szkołach się odnosi sukcesy, a w jakich nie. To właśnie w dużych, silnych miejskich szkołach się odnosi sukcesy, mimo tych przeładowanych dużych klas, a nie w tych właśnie małych miejskich szkołach, gdzie tych dzieci jest ilość tam mniej po prostu.
Czy edukacja potrzebuje rewolucji, czy ewolucji? Pani Edyta Malec-Ćwiek.
Ewolucji, nie rewolucji. Rewolucję mieliśmy za minister Zalewskiej. A moim zdaniem mniejsze klasy to lepsze uczenie, bo sama jestem praktykiem, a mniejsza klasa to rodzina i właśnie wtedy lepiej funkcjonujemy. Uczenie pod sam egzamin nie jest wcale dobre, bo wtedy zanikają pasje. Pasje są wtedy, kiedy idziemy w głąb, dalej, gdzieś coś rozwijamy. Same lektury obowiązkowe nie wystarczają na przykład do rozwoju czytelnictwa, gdzie lektury te obowiązkowe. Sama niedawno, 15 stycznia, byłam u ministry Lubnauer jako przedstawicielka Stowarzyszenia Nauczycieli Polonistów. Było mi też z tego powodu bardzo miło, dlatego że pierwszy raz od niepamiętnych czasów byłam w środku ministerstwa, a nie przed ministerstwem, gdzie żeśmy protestowali czy strajkowaliśmy. I minister przyjęła nasze sugestie. Między innymi jedną z sugestii było przeniesienie pana Tadeusza czy Quo Vadis do szkoły ponadpodstawowej, bo wiemy jako praktycy, że to nie funkcjonuje. A omawianie takich lektur, które nawiązują do współczesności, są o wiele lepsze. Jeżeli chodzi o mniejsze klasy, jestem za.
bo naprawdę język polski jest wtedy na wysokim poziomie, rozwijamy zainteresowania i pasje. Naprawdę, wierzcie mi Państwo, że przy jakimś konkursie Kocham czytać można osobę, która nie lubiła czytać, nauczy się czytać, odbierać, rozwijać swoją wyobraźnię. I dla mnie to jest korzystne, dla nauczycieli też jest korzystne. A samorząd, subwencja będzie wyższa. Dobrze, że 23 miliardy jest zarezerwowane nasze podwyżki. 30, 35, 33% dla nauczyciela początkującego. A mój syn jest nauczycielem początkującym i wiem, ile zarabia. Ale to jest związane z też kwotą bazową, która jest zawarta w artykule, w kodeksie w karcie nauczyciela. W artykule 30, gdzie mamy kwotę bazową.
I wczoraj zaczęła się dyskusja w Sejmie o uzależnieniu tej wynagrodzeń nauczycieli od średniej, tak? Żeby...
Tak, średnia to wiąże się ona z kwotą bazową, która jest ponad 5000 i w karcie nauczyciela mamy dla początkującego 120%, 134% mamy dla nauczyciela mianowanego i ostatni nauczyciel dyplomowany i dlatego stąd to są takie reperkusje, ale to my mamy powyżej 1500 i 30-33% jest to zapewnione i jest zagwarantowana suma zatrzymana, ponad 23 miliardy, więc myślę, że to od wielu lat nie było takiej podwyżki. Nie było takiej podwyżki i to nauczyciele, myślę, że to było tak jakiś sposób uwłaczające dla nas, że mieliśmy pensję blisko najniższej krajowej.
Panie radny, poproszę o ostatnią opinię, bo już nasz czas ucieka. Będzie ewolucja czy rewolucja?
Ja jestem za ewolucją oczywiście, bo wszelkiego rodzaju nagłe i gwałtowne zmiany są zbyt duże koszty. Ja nie chciałbym, żeby ktokolwiek tracił. Myślę, że pewnego rodzaju konsensus społeczny i pewnego rodzaju takie podejście. Bo ja uważam, że każda szkoła powinna mieć swoją autonomię, jeżeli chodzi o pewnego rodzaju takie podejście, to budowanie pewnej wspólnoty. To nie chodzi tylko o to, tak zwaną wiedzę encyklopedyczną, ale przygotowanie młodego człowieka do życia w społeczeństwie otwartym i budowanie jego kreatywności. Wiadomo, że każdy jest inny i trzeba do niego w inny sposób docierać. Że to samo podejście nie będzie adekwatne. Szukajmy innej rzeczy. Ja uważam, że trzeba szukać to, co każdy ma swoje mocne strony i podnosić wiarę właśnie to, że sobie poradzimy. Bo w młodych ludziach w dzisiejszych czasach jest sporo osób, które niestety się pogubiły. I niestety ta pewnego rodzaju poczucie samotności, ucieczkę w cyberprzestrzeń powoduje, że niestety, ale nauczyciele mają coraz trudniejszą pracę. Ja się bardzo cieszę, że w tej chwili są te podwyżki, bo rzeczywiście tak zwana ranga tego zawodu to zależy też od siły nabywczej. Bardzo się cieszę, że właśnie otwiera się ta dobra droga dla tych młodych nauczycieli początkujących. No bo rzeczywiście to było bardzo, bardzo przykre, kiedy jako dyrektor szkoły widziałem, że poziom pracowników niepedagogicznych, pedagogicznych się wyrównał płacowo.
Tu musimy postawić kropkę. Moimi Państwa gośćmi byli pani Edyta Malec-Ćwiek, dziękuję.
Dziękuję Państwu.
I pan Tomasz Gogacz, dziękuję.
Dziękuję bardzo również.
Łukasz Nogaj, dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.
Mocna rozmowa. Prawdopodobnie najlepsza rozmowa polityczna w mieście. Zadajemy pytania, które budzą emocje. Poruszamy tematy najważniejsze dla Radomia. Nasi goście komentują wydarzenia wpływające na Twoje życie. Mocna rozmowa.